Albo cię przyjmą, albo cię nie przyjmą. A młodzież, słuchaj, i pompeczek troszeczkę zrobię, wiesz, i, to, i troszeczkę biegam. No.
A paliłeś kiedyś marihuanę?
Tak, oczywiście, no. No i my poszliśmy w dwójeczkę, ja i Adam Hauptman. Tak, no dopiero, wiesz, mam siedemdziesiąt dwa lata, wiesz, jak jest, no to chyba jeszcze wszystko przede mną. Ale ja bym się drugi raz urodził, to chciałem być w Ameryce. Pozdrawiam wszystkich widzów portalu Ameryka po polsku. Je, pe, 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 je, pe, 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 be, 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 pe, we, be, pe, pe, in the door.